W firmie gra była określana jako przyszłość PlayStation z potencjałem nawiązującym do Gwiezdnych
Znaczy, to ja się zgodzę. Ja się zgodzę. Ta gra pokazała przyszłość PlayStation. I na ich miejscu bym się bała. Na... Trzęsłabym portami równo. <laughs> Concord, tak. Prawdziwa, prawdziwa inwestycja w Concorda od Sony. Będzie... Dowiedzieliśmy się, że tak powiem, ile, ile wydali na tą grę.
milionów. Concord miał nie kosztować sto milionów, Concord miał nie kosztować dwieście milionów, a jeszcze więcej. Między innymi o tym sobie dzisiaj pogadamy, ale będzie też sporo informacji o nowym Battlefieldzie, ponieważ Tom Henderson zdradza sporo istotnych szczegółów, nie ukrywam. Wiemy, ile w Polsce będzie kosztować PlayStation pięć Pro, no i będzie też kilka innych pomniejszych newsów, także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić filmów codziennie o szesnastej zero zero.
Będzie śmiesznie.
Dzisiaj jest akurat dziesiątej, no bo jest niedziela, wiadomo, nie? Tyle na
Aha, może być jeszcze więcej.
obecnie. Dziękujemy za każde wsparcie, czy to w formie suba, czy to w formie lajka, czy to w formie komentarza, czy to nawet za hajs.
To lipa.
Yy, dzięki wielkie.
A, subskrybuję. <laughs> Hehe.
Zaczynamy. W zeszłym tygodniu ujawniono PlayStation pięć Pro, nową konsolę od Sony, która nie oferuje sobą za wiele, ale za to wymaga od nas dużych pokładów pieniężnych, grubych portfeli, ponieważ Sony ogłosiło, że konsola będzie kosztowała osiemset euro.
A miał, że jest chyba czterysta?
osiemset euro, w pizdu, nie? Całkiem dużo. No i też trzeba zważyć na fakt, że będzie to wersja digital, czyli bez napędu, a do tego będzie to wersja bez podkładki. Tak, podkładka jest sprzedawana osobno. No i to są drogie rzeczy. Za te dodatki będzie trzeba zapłacić mniej więcej w okolicach tysiąca złotych, czyli do tego osiemset dolarów będzie trzeba doliczyć sobie jeszcze trochę. No ale pytanie, jak to zostanie przeliczone na polskie złotówki.
No właśnie, kwestia, czy nie będzie jeszcze drożej.
Ostatnio dobrze wiemy, jak Steam na przykład dyma nas na kasę, jeżeli chodzi o przeliczniki. No i ciekawe, jak to będzie wyglądało w Polsce z PlayStation pięć Pro.
Oho.
Ano chyba już wiemy. Na stronie sony center kropka p l pojawiła się
To mówi, że jednak tego pracownika dodają do paczki.
karta produktu, na którym widzimy, że konsola kosztować będzie trzy tysiące pięćset złotych. Niestety towar jest chwilowo niedostępny, to wiadomo oczywiście. No ale po raz kolejny podkreślam, nie ma ona napędu, nie ma ona nawet podkładki pod, e, konsolkę, więc cena jest dosyć taka obcięta
Czyli plus tysiąc. A pamiętajcie, nie można bez podkładki mieć P S pięć Pro.
z zawartości, że tak powiem. Więc do tego trzeba będzie sobie doliczyć pewnie około tysiaka.
Mm-mm. Nie wolno.
Aha, i wiecie, czego mi tutaj jeszcze brakuje? No takiego na przykład y, karty na P S N A, na przykład sto złotych. Brakuje tutaj jeszcze Fifki. O, Fifkę też bym dodał do tego bundla, żeby przypadkiem nie można było kupić samej konsoli. Więc FIFA dwadzieścia pięć, fajnie jakby się pojawiła. Można też dodać konto na PlayStation Plusa na na przykład trzy miesiące i wtedy wyjdzie jakoś, no, pięć tysięcy. Myślę, że takie Media Expert czy inne sklepy mogłyby takie coś sprzedawać. Dajcie w komentarzach znać, co byście tutaj jeszcze dodali, żeby przypadkiem konsola nie przyszła bez
O kurwica, w sumie... Ej, w sumie jest zapowiedziana jakaś gierka do tej konsoli? Zostało już coś powiedziane?
niczego, żeby przypadkiem konsolki się nie dało kupić samej. Bo dokładnie tak sprzedawane było na początku PlayStation pięć podstawowe i teraz pytanie, czy rzeczywiście te sklepy dalej będą robić bundle, zamiast sprzedawać sam sprzęt. Całkiem sporo mówi się ostatnio o nowym Battlefieldzie, czyli tej siódemce.
No drogo, drogo.
Jak się dowiedzieliśmy z ostatniej konferencji dla inwestorów od E A,
<laughs> Sk-
ma nie być jedynie Battlefieldem siedem, nie, nie, nie. Ma ewoluować w coś, co będzie mniej więcej takim lobby, powiedzmy, takim punktem wyjścia do innych gier, takim Battlefieldem Infinite, ja bym tak to nazwał.
A, już, myśl, już myślałam, że będzie gra, której będzie chodziło o siedzenie w poczekalni.
No ale teraz przed Tom Henderson i na łamach Insider Gaming postanowił powiedzieć, co tam się w DICE gotuje. Ano, gotuje się całkiem sporo. Posłuchajcie, nowy Battlefield ma być przede wszystkim odpowiedzią na Call of Duty Warzone. Bazując na swoich zaufanych źródłach, podobnie do Warzone, spin-off Battlefielda będzie darmową grą Battle Royale, ewoluującą wraz z wypuszczaniem kolejnych głównych odsłon cyklu, czyli
Darmowa gra. Nie brzmi to dobrze.
i będzie kolejna gra, która nazywać się będzie Battlefield siedem, ale też będzie miała swój spin-off, odnogę i ona będzie darmowa i oferować będzie na przykład właśnie Battle Royale. Czy będzie tam coś więcej? Takie informacje zapewne dostaniemy dopiero w przyszłości. No i za produkcję tego Warzone'owego Battlefielda odpowiadać ma studio Ripple Effects, które przy serii pracuje od Battlefielda trójki.
Mikrotransakcje na przykład.
W głównej odsłonie
O, to, to bliżej niż myślałam.
cyklu na start mamy znaleźć czterdzieści pięć różnych broni
I nie wiem, zawsze jak ja słyszę, że ma być darmowa gra, to ja już mam w głowie mikrotransakcje. Z tyłu głowy mam mikrotransakcje, no.
oraz około dziesięć map. Henderson podkreśla, że system zniszczeń otoczenia został znacznie
Dobry zapłon, cztery i pół roku. Jak to mówią, lepiej późno niż wcale.
rozbudowany i teraz broń różnego kalibru będzie zadawała strukturom inne obrażenia. Z Battlefielda piątki ma wrócić podnoszenie i przenoszenie rannych towarzyszy. To mi wygląda akurat bardzo mocno jako podbudówka pod Battlefielda Battle Royale. W poprzedniej odsłonie nie mieliśmy trybu fabularnego, był tylko multiplayer, był ten Escape from Tarkov, Escape Extraction Shooter. No i w tym nowym Battlefieldzie fabuła ma rozgrywać się w niedalekiej przyszłości. Henderson mówi o najbliższych dziesięciu latach i ma przedstawiać, jak to zwykle w Battlefieldzie, pełnoskalową wojnę, jaką wytoczyła potężna
Plus jeden, Takemerku. Nowa gra bez mikro, mikrotransakcji to nie gra. Plus jeszcze jak jest darmowa, to już możesz wyciągać portfel.
prywatna firma wojskowa Zjednoczonym Siłom NATO. A ta grafika, którą widzicie właśnie na ekranie, ma przedstawiać Gibraltar pogrążony w wojnie, co ludzie odkryli już kilka dni temu.
O.
No i właściwie to tyle. Szczerze powiedziawszy, DICE miało już swoją styczność z trybem Battle Royale w formie Firestorm, no i nie wyszło im to za dobrze. No i zastanówmy się, czy te studia, które pracują nad Battlefieldem nowym, nie lepiej, żeby skupiły się właśnie na nowym Battlefieldzie, czyli tej siódemce. Na tym, co fani chcą dostać. Na po raz kolejny przekonaniu fanów do tej serii, bo przecież bardzo dużo z nich odeszło wraz z premierą czterdziestki dwójki. Fajnie, jakbyśmy dostali na początku po prostu dobrego Battlefielda, a dopiero potem może jakieś spin-offy właśnie w formie e, Battle Royale'u, ale jak gra już u założeń powstaje jako live service i to właśnie taki celowany na kilka lat, kilkanaście lat i pewnie dużo czasu, zasobów ludzkich pójdzie na
Ja nie czuję się poszkodowana w jakimś stopniu w ogóle, bo ja nie gram w strzelanki za bardzo. Moja strzelanka, w którą ja grałam i mogłabym dalej grać co jakiś czas powtarzając, to był Max Payne. I tak to chyba, chyba nie ma takiej strzelanki, do której bym jakoś tak wracała. W sensie, no dawno też nie grałam, może jakbym zaczęła, to by jakoś bardziej to weszło. No ale jakoś tak Nie przejmuję się tym tematem, że tak powiem.
stworzenie Battlefielda Infinity zamiast po prostu nowego Battlefielda. Szkoda, trzymam kciuki, żeby to wyszło. Nie wierzę w ani jedno słowo, które wypowiada E A w sprawie Battlefielda, ani które wypowiada DICE.
Mhm, Max Payne.
Jedyna
Ktoś w ogóle jeszcze ufa jakiemukolwiek słowu od E A? Czy ktoś jeszcze im ufa w jakimkolwiek stopniu?
rzecz, która napawa mnie pozytywnie, to całkiem dobre zastępstwo za Patryka Sunderlanda, który pracował przy tych najlepszych Battlefieldach.
Błagam was. Ja tu wyczuwam problemy.
Nowym reżyserem gry jest Vince Zampella, którego możecie kojarzyć z Respawn Entertainment, czyli ekipy, która zrobiła Apexa, a Apex jest naprawdę dobrą strzelanką, dobrym Battle Royalem. Jestem ostrożny, ale po cichu liczę, że coś to DICE dobrego w końcu ugotuje. Oj, Concord, Concord. Yy, pamiętacie w ogóle jeszcze tą grę? Concord? No, miała premierę jakiś tam miesiąc temu, nawet chyba nie, trzy tygodnie temu, a już nie ma działających serwerów, nie można jej nigdzie kupić.
Nie.
Sony wydaje się, że anulowało projekt lub bardzo
A. No w cyfra w górę fifki to mówisz o cenie, czy co?
potężnie go wstrzymało i dopiero będzie wypuszczać za kilka miesięcy, lat może. Pod koniec tego roku debiutuje serial Secret Level, który, z którego jeden odcinek będzie traktował właśnie o uniwersum Concorda. No i ciekawy jestem, czy wtedy Sony po raz kolejny wytoczy działa concordowskie i zaszczyci nas możliwością grania w Concorda jeszcze raz na sklepach i będziecie mogli sobie kupić, a może za darmo będzie, kto wie. No ale nowe doniesienia nie napawają mnie optymizmem, ponieważ wygląda na to, że w tym studiu morale nie są najwyższe, panuje dosyć spory chaos, a Concord kosztował więcej niż wszyscy sądziliśmy. Redakcja Kotaku napisała, że dla wielu osób w firmie wciąż nie jest do końca jasne, co będzie się dalej działo. W artykule przeczytać możemy, że nastroje w zespole są bardzo słabe, w większości pesymistyczne, a deweloperzy sądzą, że Concord nigdy nie wróci do życia.
Max Payne super.
Wielu pracowników po prostu nie wierzy w ten projekt i już mają spotykać się, by myśleć nad czymś nowym, zostawić Concorda w tyle i skupić się na kolejnych projektach.
Aha!
Niejaki Ryan
W sensie, ja się nie dziwię, skoro to była taka totalna klapa, to naprawdę nie dziwię się, że chcą to porzucić mimo e, czasu i wydanych pieniędzy. Ale no kurczę, z, z drugiej strony to już tak trochę, trochę smutno, że sami pracownicy w to nie wierzą, nie? Że to już jest do wyjebania. W sensie to i tak jest do wyjebania, ale i tak smutno trochę. Niech wezmą silnik gry i coś z tego zrobią. Możliwe w sumie, że tak by zrobili. W sensie, no ja nie wiem, jak tam, jak tam wygląda sama rozgrywka i jak w to się gra, ale no chyba nie za dobrze, bo nawet jakby było, wiecie, wyglądowo nie tak, a jest na pewno nie tak wyglądowo, e, no to jakby się dobrze grało, to ludzie by grali. To myślę, nie wiem, czy tam coś z tego ugrają. No oni nie, wie, nie widzą, co się dzieje na rynku gier. To, to już w sumie mówiliśmy ostatnio, że tam są ludzie, którzy, którzy totalnie nie, oga- nie ogarniają rynku. Jak możesz siedzieć w grach, być na rynku ludzi, którzy grają, robić za nich gry i nie wiedzieć, co się dzieje na rynku z grami? No, no to jest nieodrobienie pracy domowej, to takiej podstawowej.
Ellis miał zrezygnować ze stanowiska reżysera, ponieważ porażka dotknęła go bardzo personalnie. No i pojawiają się nawet obawy, że Sony może zamknąć Firewalk, odpowiedzialny za Concorda, a ludzi z tego studia przydzielić
Obawy? Obawy?
Nie no, pytanie, to kogoś w ogóle interesuje? Czy oni to zamkną, czy nie? Ta gra to wyszła z tego totalna klapa. Ja myślę, że absolutnie nikt się tym nie martwi. Ale no tak, ja na ich miejscu bym miała obsrane gacie, ale ja już na tym etapie wiedziałabym, że tutaj nic do kieszeni nie wyjdzie z tej gry, bo jak ona w dniu premiery była taką klapą, no to no inwestycja się nie zwróci, ale czy, czy to jest zwrot, na który zasłużyli? No jakikolwiek. Mam, ja mam nadzieję, że już nie będą mieli wysokich stanowisk. No po czymś tak, już, już rozmawialiśmy o chociażby o osobie, e, która kreowała postaci, która je tworzyła, wymyślała. No to został zwolniony, więc ja myślę, że tam czystki pójdą. Rynek zweryfikował, Disney się nie nauczył. Rynek, różne rynki weryfikują to, co oni teraz robią, bo oni robią bardzo podobne rzeczy na różnych sferach y, sprzedaży. Ale no, coś tutaj, coś tutaj idzie nie tak, bo absolutnie nikt w tych firmach nie ma jakiegoś przemyślenia, jakiejś refleksji, że coś chyba robią nie tak, skoro nie zarabiają, skoro ludziom się nie podoba, skoro hejt narasta. No, brakuje tutaj ewidentnie osoby, która by powiedziała dość, <laughs> dość, robimy gówno, trzeba to zmienić. Po prostu w to nie wierzę, bo już tyle razy właśnie było słyszane od różnych firm, że no, my wiemy, damy wam to, co chcecie, bo wy macie rację, a potem wychodziło coś, co zrobili i wychodziło na to, że jest gównem i było, że ty jesteś siaki, owaki, ty się nie znasz.
Do tworzenia innych projektów, a pewnie jakąś ich część po prostu zwolnić. Porozmawiajmy sobie teraz o budżecie Concorda. Colin Moriarty napisał na Twitterze tak. Rozmawialiśmy długo z kimś, kto pracował nad Concordem i jest gorzej niż myślicie. W firmie gra była określana jako przyszłość PlayStation z potencjałem nawiązującym do Gwiezdnych
Znaczy, to ja się zgodzę. Ja się zgodzę. Ta gra pokazała przyszłość PlayStation. I na ich miejscu bym się bała. Na... Trzęsłabym portami równo.
Wojen, a kultura tej toksycznej pozytywności wśród twórców powstrzymała wszelkie negatywne opinie, krytykę, która mogła, rozumiem, jakoś pomóc w lepszym projektowaniu, no bo krytyka często wpływa bardzo pozytywnie na projekty. A jeżeli wszyscy tam byli yesmenami, którzy potwierdzali, że tak, tak, zajebiście było, fajnie robią chłopaki, no to wyszło jak wyszło. No i ziomek na koniec
Ja mam taką śmiałą tezę, że jakimś cudem Sony stwierdziło, że wypierdoli czterysta milionów dolarów na grę, którą zrobią chujowo, żeby usłyszeć krytykę i następną grę zrobią dobrze. Change my mind! Nie no, ogólnie... Ogólnie to... Powodzenia. Powodzenia życzę, bo jeśli to, to jak to pokazało przyszłość PlayStation, no to, to ja chętnie popatrzę, jak to płonie.
Patrz cena P S pięć Pro. Ja mówiłam, że ja się, znaczy ja, nie, ja to tak sobie rzuciłam, to przyszło mi tak do głowy i w ogóle, ale ja, i to było bardziej w formie żartu, że oni ceną P S pięć Pro chcą sobie nadrobić straty z Concorda. Ale no, jak oni wydali tyle pieniędzy i nie zarobili prakty-, no praktycznie, no nic nie zarobili, patrząc na ten wydatek, to ja jestem w stanie w to uwierzyć. Naprawdę jestem w stanie w to uwierzyć. Że tak, to ma sens. Tam trzeba coś zrobić z badaniem rynku i, i w ogóle, bo ktoś bardzo nie wywiązuje się ze swojej pracy.
Dodaję, że Concord kosztował czterysta milionów dolarów. czterysta milionów dolarów. czterysta milionów dolarów. Ciężko mi to przechodzić przez gardło. Wiecie, ile kosztował Red Dead Redemption dwa? Budżet
Ale co by było z telefonami Microsofta? Jak szybko wyszły, tak szybko się to wyjebało. Owszem, to ostatnio nawet rozmawialiśmy, że to taka kupa była.
Red Deada określa się na widełkach trzysta siedemdziesiąt milionów dolarów do pięciuset czterdziestu milionów dolarów.
Czemu nie?
Concord kosztował prawie tyle, ile kosztował Red Dead Redemption dwa. Po prostu idźmy dalej. Pamiętacie jeszcze ten bardzo słabo przyjęty
Ale też musimy zobaczyć, że na kiedyś te pieniądze były większe niż teraz. Te pieniądze kiedyś były dużo więcej warte niż teraz.
trailer Cinematic Dragon Age The Veilguard, ten, który pokazał fanom, że ta gra ma niewiele wspólnego z rzeczywistym Dragon's Age'em. Najprościej chyba opisać go słowami Fortnite'owy. Nie pasował on w ogóle do klimatu, jaki charakteryzował poprzednie części. Był według wielu zbyt kolorowy. No i ten trailer po kilku miesiącach zdecydował się skomentować Luke Stevens. Jest to youtuber, który wziął udział w takim specjalnym pokazie i na tym pokazie mniej więcej pogadał sobie z kilkoma deweloperami i powiedział, że większość deweloperów, których spytał, krytykowały zwiastun za jego niepoważny ton, niepasujący do klimatu Dragon's Age'a.
Błagam nie. Błagam nie, ten trailer był zły.
Cytując, nie wiem, czy powinienem o tym mówić, ale to bardzo interesujące, więc powiem. Rozmawiałem z osobami pracującymi nad Dragon's Age The Veilguard, to byli ludzie zarówno z działu marketingu, jak i produkcji.
O, dziękuję.
Od niemal wszystkich usłyszałem, że też nie podobał im się zwiastun. Oni nie chcieli, żeby ten zwiastun trafił do sieci i był pierwszym spojrzeniem na The Veilguard. Jeżeli dobrze to interpretuję, to wydaje mi się, że deweloperzy zrzucają winę na Electronic Arts i mówią, że to nie od nich zależał trailer. Ale ja tutaj zadam pytanie, kurwa, jesteście twórcami
Ja zadała takie pytanie. Czy ktoś jeszcze ufa jej?
tej gry, nie? Nikomu z nich nie udało się dopilnować, żeby to oni mieli też jakiś kreatywny wkład w ten cinematic trailer. To pierwsze wrażenie. Nie mogli tam dawać jakichś poprawek, nic w tym stylu, nikt ich nie zapytał, a jeżeli nikt
Ten Dragon Age też będzie ciekawy. Ja myślę, że słowo ciekawy nawet w cudzysłowie to nie jest, nie jest dobre. Nie jest dobre. Ubisoft miał swoje gówno, teraz czas na E A. Jakby są takie firmy, największe kiedyś, nie? Które robiły hity i w ogóle. I teraz wszystkie te firmy robią krapy.
Robią, robią rzeczy, na które by mieli, nie wiem, budżetu pięćdziesiąt tysięcy.
ich nie zapytał, no to co, oni mieli wywalone po prostu i nie interesowali się tematem i ten zwiastun po prostu wylądował w sieci?
Nie wiem.
Takie rzeczy jak ten cinematic trailer nie powstają w jedną noc i raczej jakby ktoś z BioWare'u się tym zainteresował i postarał się, żeby to nie wyglądało jak wygląda, to może ten cinematic bardziej by pasował do Dragon's Age'a.
No.
Gdzie był reżyser tego projektu? To tyle na dzisiaj, wbijajcie na Twitcha, bo codziennie o siedemnastej.
Ej, w sumie, bo oni teraz tak się srają, że o, nie podobał nam się i ogólnie chujowo wyszło. Ale tak naprawdę to pewnie w międzyczasie absolutnie na nic nie patrzyli. Nie starali się powiedzieć im, co im się nie podoba, tylko zobaczyli gotowe i stwierdzili, że gówno. No to też trochę słabo. Ja już nikomu nie wierzę. Nikomu nie wierzę. Żadnej firmie, która mówi, zrobimy wam zajebistą grę, to mi się już czerwona lampka zapala z tyłu głowy. I myślę, że już większo- większość tak ma niestety. Zrobię ci zajebistą grę jak chcesz. Red flag! <laughs> Nie ufam ci!